I dzień doberek, dzień doberek, witam bardzo gorąco i serdecznie. Czekajcie, robaczki, ja tylko się tu popoprawiam, bo mi tu się wyjmnęło. Co, odzywam się do Was w dniu znowu kolejnym moim wolnym. Troszkę się mogę odezwać, bo mam ten dzień wolny. No, co prawda nie odzywałam się od samego jego początku, ale za to odezwę się z haulem zakupowym, dlatego że byłam dzisiaj, słuchajcie, zrobiliśmy z Krzysiem napad na nasze ulubione ziemniaki. Moja nowa kurteczka z River Island, tak by the way, też bardzo ładna. Mój cały shopping, jak już mam pokazać, to już pokażę. Poczekajcie, bo nie wiem, czy nie jestem za... Może muszę troszeczkę niżej, prawda? Więc zrobimy sobie szybki haul zakupowy. Co mogę tu powiedzieć? Jeżeli są tutaj jakiekolwiek osoby, które są z UK, to mogę tylko tyle powiedzieć, że od dzisiaj, czyli od tego live'a, jak Wam go dodam, macie opcję dostania u mnie, zakupienia sobie perfum. Bakaraty, mamy tydzień z bakaratami, w kolejnej tam, na wstępnej kolejności pewnie może wjadą Tom Ford, jakieś tam zamienniki, oczywiście mówimy tu o zamiennikach, nie o oryginałach. Tak patrzę, że jeszcze wiecie co, wezmę sobie ładowarkę do telefonu przy okazji. Czekajcie. Przy okazji podładuję sobie telefon. Niezbyt dobrze się poczuwam, bo raz, że kurde, zbliża mi się okres, już nawet myślałam, że w ogóle dzisiaj powinnam, znaczy w sumie już niby wczoraj myślałam, że dostałam. No ale jakoś tak średnio dostałam, natomiast dzisiaj nie ma w ogóle śladu, ale tak się słabo poczuwam, plus ja mam chorobę lokomocyjną, a właśnie byliśmy z Krzysiem w pobliskim, byliśmy z Krzysiem, słuchajcie, w pobliskim mieście i mnie tak trochę wytelepotało w aucie. No, pokażę Wam tak, nowa torebka zakupiona na jednym z live'ów. Jeden minus już jej znalazłam, mianowicie ma ona rączkę, jest to oczywiście tam replika i tak dalej. Tam mówią oczywiście, że jakoś premium, trele, morele, nie wiem, nie widziałam oryginału, więc nic nie porównam, ale na pewno mogę powiedzieć, że do dupy są te kółka tu, na których trzymają mi się, słuchajcie, pasek. Na których trzymam się pasek, bo na przykład ciężar tej torebki spowodował dzisiaj właśnie o takie coś, że tutaj mi się to po prostu otworzyło, więc ja chyba w ogóle to musiałabym gdzieś to zanieść sobie, żeby ktoś mi tu albo dał porządne te kółka, te, mówimy tu o tych, Albo je zakleił całkiem na forever, bo ja ich będę używać, bo ja lubię tą torebkę mieć na pasku, ja nie lubię nosić w ten sposób. Torebka jako torebka jest naprawdę fajna, jest pakowna, bardzo mi się podoba, wszystko w niej mieszczę, co bym chciała, ale ja nie chodzę tak z torebką, tylko właśnie zazwyczaj mam torebkę na pasku, a ten pasek od ciężaru mi się po prostu tu dzisiaj, o to mi się tak tu widzicie, otworzyło, no teraz pewnie tego nie otworzę, jak będę chciała. Mi się otworzyło wtedy, kiedy nie chciałam, bo tu wystarczy tylko nacisnąć i to się otwiera, nie? Piękna jest torebka, naprawdę jest super, mogę polecić, jak ktoś lubi repliki. W środku ma czerwone te wyściółanie i... Wyściółanie? Wiecie, o co chodzi. Dużo przegródek, sporo mieści, więc naprawdę super. Więc jestem zadowolona. Dlaczego tak mówię, żeby ktoś nie pomyślał, że huśtawkę się chwali, tylko piszecie na przykład, skąd to masz, daj linka, albo może będziecie też sobie coś szukać, więc po to to robię. Żeby gdzieś tam Wam dać znać, że ja coś przetestowałam i coś się mnie podoba, nie podoba, sprawdziło, nie sprawdziło. Zacznę od tych rzeczy, co już tu mam wyjęte. Zakupiłam tea lighty, świeczki, bo to się u nas kończy jak świeże bułki. Sorry, zapas gumek do włosów, bo też zawsze brak. Zakupiłam olejek do włosów, który zaraz sobie użyję. Chciałam wziąć tak naprawdę Elseve, ale tak jakoś starałam się w miarę najmniejsze pojemności i jak najtaniej. No i akurat padło na Got to Be, a ja z Got to Be bardzo lubię ten suchy taki olejek do psikania i coś jeszcze mam. I coś jeszcze miałam. Bardzo lubię zapachy z tego Got to Be. Oni mają bardzo fajne zapachy, już Wam pokażę. I wybrałam ten właśnie. A zakupy są poczynione w Home Bargainsie, jakby co. Więc to. Zakupiłam zapach, bo już mi się tu skończył, więc od razu już kupiłam ten, bo był na promce i był on za... A czemu ja nie mam światła? On był za, słuchajcie, aż 3 chyba 99, gdzie tak naprawdę to... Rękę mam śliską. Czemu teraz na przykład jest nieładne to światło? Teraz chyba jest lepiej, co? Troszeczkę. Nie wiem. Tak mi się wydaje. W każdym razie zakupiłam taki i wzięłam teraz z Glade'a, a ten to był z Airwicka. Ręce mam śliskie od olejku teraz. Widzicie? No, także zapach i wybrałam Apple Cozy Cider. Dalej, nowość jakaś z White Glow, Purple Tooth Toner. Toner do zębów. Purple znamy oczywiście z produktów do włosów, a tutaj proszę bardzo, mamy nawet coś do ząbków. Także zobaczymy, jest to coś wybielającego. Dla mnie będzie to oczywiście kolejna okazja do przetestowania czegoś. Oczywiście nie mam jak wyjąć. Rękę mam śliską i mi nie mogę sobie tu poradzić. O.
Dobra, to już Wam pokażę, jak wygląda. Ładne opakowanie, bardzo ładne opakowanie nawet bym powiedziała. W ogóle krem do twarzy, zobaczcie. Jak coś do twarzy. Fajne, super, dobra, odkładam tutaj sobie do śmietniczka. Dalej, co my tu mamy? Zapas baterii, to akurat Oliwka kupiła. Ja zakupiłam sobie zapas moich rzęs. Wzięłam dwa opakowania, jeszcze jedne w sklepie zostały tylko, bo już były tylko trzy. Zakupiłam sobie produkt do ust, bo bardzo, bardzo lubię ten produkt. To jest lip taki plumper, Lip Plumping Gloss. Bardzo lubię go mieć na ustach, fajnie nawilża. Kolejne rzeczy to bułeczki. Bardzo lubię te bułki, bo są mięciusieńkie, można je tak normalnie na świeżutko, a można je sobie fajnie do piekarnika wstawić, albo nawet i do tego tutaj takiego opiekacza i one smakują jak tosty. Super. Rzecz, po jaką jechaliśmy, i tu uwaga, będzie śmiech na sali. Rzecz, po jaką jechaliśmy, naprawdę, ja Wam już 1000 razy mówiłam, że są takie ziemniaczki w paczce, które po prostu kocham. My wszyscy je uwielbiamy, jemy je po prostu non-stop. Nie pamiętam już kiedy tak naprawdę, znaczy pamiętam, bo tam chyba w tamtym tygodniu, kiedy obierałam ziemniaki i gotowałam, bo naprawdę te ziemniaki smakują identycznie, a zajmują Wam minutę. Więc to są jedne, jedyne, po prostu sprawdzone, już przetestowane przeze mnie, które naprawdę smakują jak normalny ziemniak. Jak normalny. Nie są jakieś takie sztuczne, nie robią się takie kulki w środku, ani nie robią się takie jak guma, nie? Tylko po prostu są jak normalnie ziemniaczki. Ja dodaję właśnie masełko, koperek i po prostu rewelka. No i zakupiliśmy, właśnie po to jechaliśmy z Krzysiem. Krzysiu sobie też zrobił zapas. No i zrobiłam sobie zapas ja. Zakupiłam 4, 8, czekaj, 8 i to nie było 8 chyba, tylko wyjmę jajka, 8, 9, tak, Laleczko, patrzysz tu na mnie, 10, 10 paczek tych ziemniaczków. Jak ktoś mnie ogląda stąd, ja Wam je bardzo gorąco polecam, jak nie znacie, ale jak jesteście i macie pod nosem Sainsbury, to polecam bardzo gorąco i serdecznie, naprawdę. Ja wiem, że teraz każdy mówi, bo to niezdrowe, bo chemia, sremia, chemię jemy wszędzie, we wszystkim, naokoło, przesiadujemy kuźwa w tych, no, jak one się nazywają, Burger Kingach, w McDonaldach i co, i tam nie ma chemii, też jest jeszcze gorsza. Także polecam bardzo gorąco, naprawdę. Jeszcze raz pokażę, może sobie nawet zrobić po prostu screenshota i iść do Sainsbury'ego i je znaleźć. 90 pensów jest za pudełeczko, w środku macie dwa opakowania. Mi takie dwa opakowania starczają na 4 do 5 obiadów.
Tak. Teraz tak, dwie rzeczy, jakie tutaj zakupiłam, to są to oczywiście pizze. Wiadomo, u mnie pizza to jest normalne, bo my wszyscy jemy pizzę i lubimy, uwielbiamy. I tą wzięłam jako pierwszy raz by Sainsbury's Barbecue Chicken. Fully loaded. Zobaczymy. I Spicy Chicken Pizza Thin and Crispy, też by Sainsbury. Obie by Sainsbury. Zobaczymy. Na razie chowam. Nie wiem gdzie. Nie wiem, gdzie to schowam. Chyba se w tubkę wsadzę, słuchajcie. Czekajcie, muszę gdzieś to zmieścić. Jeszcze aż mi zimno zrobiło. Aż mnie zimno przeszło. Czekajcie, serek Almette, mój ulubiony. Dobra, mamy to. Te ziemniaczki to trzymam w szafce. Zakupiłam oczywiście swoją tasiemkę, jakiś super soft, w ogóle jakiś, nie wiem, nowy. Nie wiem, ale już się nam kończy, więc zakupiłam zapas papieru toaletowego. O, kot kaszle. Kot mój jest przeziębiony. Ponad 3 dyszki za te zakupki, co Wam tutaj pokazuję. Chowam siatkę i zaraz Wam tu pokażę resztę. I to by było na tyle. I dzisiaj, tak jak mówię, planuję zrobić live. Na live będą dostępne właśnie na zapisy perfumy. Także jak ktoś z Was będzie chętny, odzywajcie się do mnie na priv. Jak one mają? Winogrona. Tu zakupiłam dwie przyprawy. Chicken seasoning i paprykę. Takie dwie. Bo akurat do chickena bardzo potrzebujemy zawsze, a papryka mi się kończy po prostu szybko. Szczypiorek do jajecznicy, te mandaryny. I teraz tu jakaś nowość w ogóle. Jestem bardzo jej ciekawa. Karmelowe latte, caramel and smooth i to jest Starbucksowa. Zobaczcie, takie wydanie. Także fajnie, fajnie, bardzo mnie to cieszy. Coś nowego. Jedną wzięłam do pracy, bo moja szefowa i zarazem koleżanka bardzo lubi właśnie z mlekiem takim oatowym, czyli pszennym, więc do pracy. I mleko oat, bo to jest chyba, to była akurat nie barista, ale Califia Farms Oat Original Oat Milk z dodatkiem wapnia i witaminy D. No, także takie. Tutaj nie widziałam go, więc dlatego tutaj wzięłam. O, przypomniałam się, że mleka nie wzięłam, ogólnie normalnego. I kawę nam wzięłam do pracy, bo nam się ostatnio kończy, a w sumie jestem, jak to mój szef mówi, ja jestem kafetera. Jestem od kawy w pracy u nas. Ja robię zawsze kawę, jak mamy przerwę, praktycznie nikt nie robi u nas w pracy kawy, tylko ja. Nie, że nikt nie pije, tylko wszyscy piją, tylko ja zawsze robię kawę. Ja jestem od kawy. Więc ja jak wchodzę, to jest o, kafetera przyszła, nie? No. Więc jestem od kawy, no bo ja jestem kawoszką, więc po prostu robię nam kawy. No, więc od kawy jestem i kawę zakupiłam nam do pracy. Te dwie muszę je tu trzymać gdzieś na boczku, żeby nikt mi ich tutaj nie ruszał.
No i co? Zapach jeszcze rozpakuję, porozkładam rzeczy i idę do pokoju, biorę się za doładowanie telefonu i przygotowanie się do live'a. Także jeszcze raz tylko przypominam, jeżeli tutaj ktoś jest, kto ogląda mnie z UK, to i ma ochotę sobie zakupić perfumki, to pytajcie, po prostu dopytujcie, co bym miała, na kiedy bym miała, wszystko piszcie mi na priv, to się dogadamy. W każdym bądź razie, czekajcie, 18 minut ustawić, 18, nie? No. O, już się psiknęło. Dobrze, idealnie. Pięknie. Jeszcze raz. O, i zobaczymy, jak będzie pachniało. O, ładnie. O, już czuję. O, takie jak jedne z moich perfum, które też mam teraz z arabskich. No, takie pieczone jabłuszko, takie z cynamonem jabłuszko, no. Tak pachną. Mają sobie jakąś nutę taką. No, także ja Wam dziękuję za chwilę uwagi. Już widzę, że jest 13 czy tam ileś minut. Dużo nie będzie tutaj do wycięcia. Dogram Wam pewnie coś. Może nie jutro, bo jutro pracuję, ale w poniedziałek, bo w poniedziałek mam wolne. Także to Wam dogram może rzeczy, pokażę Wam, co mi przyszło z Polski, co zamówiłam sobie z Polski, co do mnie dotarło, jakie piękne ciuchy zamówiłam, bo akurat tu możecie się zainspirować, jeżeli są jakieś sroki, jeżeli lubicie takie o, różne jakieś albo logowane, albo na jakąś tam znaną markę, albo takie sroczkowate rzeczy typu z cyrkoniami i tak dalej, no to będzie coś dla Was, także no, do usłyszenia. Słyszymy się niebawem. No i odzywam się do Was ponownie. Ja jestem właśnie w trakcie, ale widzę, że tu się nie mogę chyba zminimalizować. Czekajcie. Skręcam właśnie mebelek. Patrzę, czy mogę. Nie, nie mogę chyba się zminimalizować, to muszę się podwyżyć. O, tak żebyście mnie widziały. Zaraz się będę ogarniać za live, ale póki co muszę skręcić, słuchajcie, do końca mebelek. Mebelek, który zakupiłam sobie w takim celu, żeby ustawiać sobie perfumy, bo nie mam już miejsca na toaletce. A będę poszerzać sobie kolekcję perfum na pewno. Jakbym wiedziała, to bym sobie to zapisała w postanowieniach noworocznych, no. Że poszerzam kolekcję perfum. Chcę mieć przepiękną taką kolekcję, jak kiedyś sobie zbierałam. Tak, teraz chcę do tego wrócić, ale teraz będę miała takie różnorakie i powiem Wam, że takie raczej niszowe niż takie drogeryjne. Dobra, mebelek mamy na drugim punkcie, numer 3 teraz. Aha, teraz mam postawić i ponaklejać. Taki oto mebelek, przepiękny, słuchajcie. Fajnie będzie służył mi na perfumki, bo tutaj się ich naprawdę dość sporo zmieści. Więc tutaj dodam też jakieś światełka, jakieś ledy. Będzie to wyglądało naprawdę ładnie, dziewczyny. Zaufajcie mi. Ładnie to ozdobię. Jeszcze nie wiem nawet, gdzie to postawię tak naprawdę. Czekajcie, muszę tu się posunąć z tym.
Tu widzę, że muszę dokręcić. Dobra, już to widzę. Także widzicie, no tak właśnie wygląda mój dzień wolny. Na przykład, czekajcie. O, okej, dokręcone, dokręcone, skręcone, dokręcone, ale jeszcze dokręćmy. Tak na maksiorka, żeby mi się coś nie rozkroczyło, jak będę ustawiać perfumy. Wiecie, o co chodzi? Ale jestem podjarana, bo to naprawdę fajne rozwiązanie. Dobra. Wszystkie. Mamy to i teraz mamy ponaklejać te naklejki, żeby zakleić chyba dziurki, tak? E1, A, B, C, D. E jest 1, to chyba takie maleństwo. Idzie to E idzie? Najstarsi górale nie wiedzą. C 16. A, B, C to są naklejki. Dobra, to są C. Naklejki, tylko gdzie idzie ten 1 E? Powiem wam, że najstarsi górale no nie wiedzą. Nie wiem, nie rozumiem. To ma gdzieś iść. I gdzie to ma iść? D to jest to i E to jest to maleństwo, tylko gdzie to idzie? Tak jest narysowane, że nic tu nie kumam. Są tylko te naklejki 2, 4, 6, 8, 16 naklejek. Po czemu to służy? Żeby to powiesić? Że niby, że co mam z tym zrobić? Nie jest to w ogóle narysowane, ale tak wygląda, jakby to na tym sznurku można było gdzieś później do ściany przymocować, ale ja nie będę przymocowywać tego do ściany, więc chyba ja omijam ten krok. Omijam ten krok, już widzę, że tu chodzi o to, że do ściany coś można. Na kołek, dobra, już widzę, dupa blada, nie potrzebuję kołka, nie potrzebuję tego do ściany przybijać, przecież to ładnie stoi. To co ja tutaj mam dziurę w ścianie robić niepotrzebnie? Nie musi mi się to trzymać ściany. Zostały mi 3 kołki, to chyba zapasowe. Super, poradziłam sobie. Fajnie, że do Was mówię i że mnie nie widać w ogóle, nic nie widziałyście. Super. Dobra, zostały nam naklejki. To ja się tu jeszcze zwyżę, żeby mnie było widać, bo mnie nie widać. I naklejki zostały po to, żeby... Teraz porysuję sobie tu podłogę. Żeby ponaklejać tak, żeby nie było widać tutaj śladów tych boków. Więc to akurat super. Ok. No i tak wygląda mój dzień wolny. Dzisiaj planuję właśnie Wam live'ik. Bardzo jestem podjarana, bo udało mi się pozałatwiać dla Was bardzo fajne perfumki, z czego bardzo się cieszę, bo bardzo dużo z Was mnie pyta, a teraz już nie musicie po prostu się martwić, będę je dla Was miała. Więc dla zainteresowanych, jeżeli ktoś będzie zainteresowany jakimkolwiek zapachem, proszę do mnie się odzywać, pytać i wszystko będę Wam załatwiać. Co byście nie chciały, To Wam oczywiście nie mówię tu o dokładnie takich testerach 1 do 1 i tak dalej. Mówię o zamiennikach, ale bardziej jakby tutaj skupiam się na pierwszy tydzień, to zrobiłam sobie taki tylko bakaratowy, ponieważ ja zachorowałam na bakarata, zachorowałam na Tom Forda i z Tom Fordów będę chciała jeszcze testować, tylko ja dopiero Wam będę polecać tak naprawdę zapach w 100%, jak sprawdzę na sobie. Więc najpierw ja potrzebuję czasu, rozumiecie? I ja potrzebuję tych zapachów, żeby sobie je zamówić, zakupić, żeby móc dla Was przetestować, bo ja ich znikąd nie dostaję, z nieba mi nie spadają, więc ja muszę zarobić, kupić je, muszą do mnie dojść i ja muszę je przetestować. U mnie test perfum generalnie wystarczają 2 dni. Ja sobie daję 2 dni na to, czy perfum mi się sprawdza, czy mi się nie sprawdza. Nie wiem, jak macie Wy, ale możecie mi dać znać w komentarzach pod spodem, pod tym filmem. Mi wystarczają 2 dni. Jeden dzień sobie go stosuję i drugi dzień stosuję. I jeżeli wszyscy ode mnie wyczuwają tą nutę i ja ją czuję też od siebie, to jesteśmy w domu. To wtedy dla mnie ten zapach jest po prostu wow. Tak właśnie było w przypadku bakaratów. Na razie mam bakaraty raz, dwa, trzy, cztery i jeszcze 2 do mnie będą szły. No ale tak jak mówię, na wszystko trzeba zapracować, zarobić, żeby kupić. Wiecie, o co chodzi, więc wszystko wymaga czasu. No. Także cierpliwości, ale gwarantuję, że te bakaraty już takie klasyki, czyli bakarat czerwony, ekstrakt i bakarat złoty, czyli 540 klasyk dla mnie. Macie już u mnie od razu, od ręki, więc wystarczy mi tylko dać znać. Ja Wam od razu zamawiam, Wy mi wpłacacie pieniążki, ja zamawiam i no dzień, o czekajcie, źle zrobiłam, dzionek, 2, nie wiem, no do 3, w zależności gdzie mam to wysłać, oprócz Polski, bo do Polski to oczywiście się nie w ogóle nie rozmawiamy tutaj o wysyłce do Polski, nie ma takiej opcji nawet tutaj, dlatego że zatrzymaliby te perfumy. Nawet gdybym ja próbowała do Was coś wysłać, to byłyby one zatrzymane, przetrzepane, wiecie, o co chodzi. Dobra, skończyłam moją pracę domową, robótki ręczne, to wyrzucam, to sobie zachowam. No, zaraz Wam pokażę, mebelek kupiłam właśnie, bo nie pokazałam Wam go w holu. Mebelek zakupiłam w Home Bargainsie. Instrukcja obsługi. Kocham takie instrukcje obsługi, gdzie macie po prostu niby, wiecie, niby proste, ale jak widzę 16 śrubek, to ja już mam, wiecie, delirkę. Tak wygląda mebelek. Czekajcie, schowam ten kocyk mówię. Tak to wygląda, tak będzie stało. Przy ozdobie jakoś ładnie, więc myślę, że naprawdę super. No i co? I odzywam się do Was niebawem.